Kaczyński traci kontakt z rzeczywistością. Ostatnie sondaże pokazują, że poparcie PiSu jest rekordowo niskie, a wróżenie, że w tym momencie prawica na 100% do władzy wróci i że PiS będzie przodował w tej koalicji, jest bardzo na wyrost. O co dokładnie chodzi i jak postrzegam najnowsze badania opinii publicznej, o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Ostatnio wiele szumu wywołał sondaż, w którym Koalicja Obywatelska prześciga już niemal o 10 punktów procentowych Prawo i Sprawiedliwość. I to jest o tyle interesujące, że wielokrotnie w ostatnich miesiącach można było słuchać takich sygnałów, takich opinii, że już niechybnie PiS do władzy wróci, że Kaczyński ma Tuska w garści i że na 100% Koalicja Obywatelska wraz ze swoimi sojusznikami wybory przegra i zdobędzie mniej mandatów niż strona prawicowa. I oczywiście, żeby była jasność, ten jeden sondaż jeszcze nie wskazuje na to, że sytuacja jest opanowana. Natomiast wskazuje na bardzo ciekawe zjawisko, że prawdopodobnie ta nasza bardziej liberalna strona sceny politycznej przeszacowała partię Kaczyńskiego i może nie wyolbrzymiła, ale uznała za zbyt duże zagrożenie Konfederacji czy Grzegorza Brauna, kiedy te partie również w tym sondażu nie stoją jakoś idealnie. Co to pokazuje? To pokazuje, że ten sondaż połączony, jeszcze tak patrząc parę miesięcy wstecz, z relatywnie słabym wynikiem Karola Nawrockiego w pierwszej turze, daje taki obraz, że choć trendy prawicowe w Polsce są dość wyraźne, to one nie kumulują się, jeżeli chodzi o poparcie, jeżeli chodzi o wyniki, bezpośrednio w PiSie. No bo gdyby tak było, to PiS powinien wrócić do swoich wyników sprzed kilku lat, kiedy potrafił mieć nawet pod 40% w takich bardziej optymistycznych dla nich sondażach, czy w wyborach parlamentarnych grubo powyżej 40%, a teraz nie jest pewne, czy w ogóle przebiją 30%. I ktoś może powiedzieć, ok, no ale jak dodasz jeszcze na przykład do tych 30%, niecałych 30% PiSu, tak, kilkanaście procent Konfederacji, dodasz 6-7% Grzegorza Brauna, no to mi się zbierze większość. Matematycznie, jeżeli dodamy sobie tylko same procenty, to prawdopodobnie ta strona prawicowa będzie miała teraz przewagę. Tylko tutaj nie chodzi wyłącznie o procenty, a chodzi też o mandaty. Dlaczego mówię o mandatach? Ponieważ przy tak wysokim wyniku Koalicja Obywatelska, mając 38%, może liczyć na tych mandatów, no może nie pod 200, bo jednak wyraźnie dużo ugrupowań do Sejmu wchodzi w tym przypadku, ale no powiedzmy, że blisko tych 200 się może zakręcić, albo nawet trochę więcej, plus, co bardzo istotne, jest to bardzo interesujące, cała ta powiedzmy Słabsza strona sceny liberalnej, czyli ludowcy, czyli ludzie od Szymona Hołowni, czyli część lewicy, jest pod progiem. Więc obraz rzeczywistości na teraz wygląda w ten sposób, że jeżeli te głosy pod progiem się rozbiją, to tak, to wtedy Koalicja Obywatelska samodzielnie tych 230 paru mandatów no, może nie uzyskać, może i zabraknąć. Biorąc pod uwagę wysoki wynik Konfederacji, biorąc pod uwagę Grzegorza Brauna, no i biorąc pod uwagę, że PiS, mimo że osłabiony, no to dalej ma te grubo ponad 20 czy prawie 30%. Natomiast ciekawie się zrobi, jeżeli jednak liderzy tej strony demokratycznej nie dopuszczą do zjawiska polegającego na tym, że te głosy się pod progiem rozbiją. No bo jeżeli sobie dodamy te parę procent PSL-u, parę procent po Hołowni, parę procent tej drugiej lewicy, no to z tego się robi nawet nie kilkanaście, z tego się może zrobić kilkadziesiąt dodatkowych mandatów. Jeżeli na przykład lewica Zandbergowa dogada się z lewicą Magdy Biejat, czyli też Włodzimierza Czarzastego, jeżeli PSL ponownie dogada się z Hołownią, co jest mało prawdopodobne, ale załóżmy, tak? Albo PSL i Hołownia dogadają się z Platformą, albo wystartują w jakimś innym centroprawicowym bloku obok PiSu i Platformy. To wtedy te procenty, które już w tym momencie zostały spisane na straty, realnie generują kolejne mandaty dla obozu demokratycznego. Natomiast PiS przyzwyczaił swoich polityków, swoich kandydatów do tego, że jest partią na tyle masową i na tyle zbierającą mandaty, że na spokojnie może nawet kandydat z takiego dalszego miejsca liczyć na wyborczy sukces. No nie do końca, bo faktycznie było tak w pewnym momencie, w szczytowym momencie PiSu, kiedy na przykład kandydując z miejsca numer kilkanaście, czy nawet 20 parę, kandydat mógł się łudzić, że zdobędzie mandat, bo na przykład tych miejsc w Sejmie w danym okręgu dla PiSu było nawet 10. Albo coś generalnie, wiecie, chodzi o taką liczbę, która powoduje, że nawet czystym fartem ktoś kompletnie wcześniej nietraktowany jako faworyt może do tego Sejmu się wślizgnąć. Teraz to zjawisko raczej nastąpi po stronie Platformy niż po stronie PiSu. Jeżeli gdzieś pojawią się takie właśnie ewenementy, że kandydat niespodzianka z dalszego miejsca nagle do Sejmu wejdzie, bo na przykład jest ten, wiecie, bonusowy mandat, albo dlatego, że lista po prostu wzięła, no to się samo łączy, tak, wzięła nienaturalnie dużo głosów, to właśnie to się stanie po stronie Platformy Obywatelskiej, czy po stronie tej w ogóle wielkiej koalicji centrowej, niż po stronie PiSu. I to też ma bardzo istotny wpływ na dynamikę kampanii wyborczej, no bo jeżeli kandydaci, również ci z dalszych miejsc, mogą marzyć o swoim sukcesie, no to jednak w tej kampanii pracują, tak? Mają motywację, aby iść z ulotkami, z banerami, zrobić coś w internecie, nagrać jakiś spot, cokolwiek, żeby się po prostu w kampanii pokazać. Natomiast kiedy ci kandydaci na poziomie racjonalnym wiedzą, że najprawdopodobniej tego mandatu nie dostaną, po prostu braknie miejsc, no to stwierdzają, a to ja już w takim razie tej kampanii nie będę robił, ja tam może rozdam dosłownie, nie wiem, dwie ulotki, no przesadziłem, tam 20 parę ulotek po swojej klatce schodowej i tyle mi wystarczy. No nie. Właśnie to pokazuje, że zjawisko, na którym korzystało PiS w ostatnich dwóch kampaniach do parlamentu, nawet w ostatnich trzech w sumie, tak patrząc jeszcze ściślej, teraz będzie działało, ale na korzyść Platformy, ponieważ Platforma z PiS-em na ten moment wymieniają się miejscami, jeżeli chodzi o prowadzenie w tych sondażach. Powtarzam, jeden sondaż jeszcze nie może powodować, że my jako demokraci, jako liberałowie, my możemy sobie otwierać butelki od szampana i już upijać się na 2 lata przed spodziewanym sukcesem. Absolutnie nie. Ale ten sondaż trochę wytrąca dynamikę wzrostową prawicy, zasiewa w nich trochę niepokoju, zasiewa w nich trochę strachu przed wyborami i wprowadza nerwowość. Wprowadza nerwowość, wzajemne obarczanie się winą za te ostatnie kiepskie wyniki, a to, jak wiadomo, nigdy nie służy konstrukcji politycznej, nigdy to nie służy też budowaniu strategii na przyszłość. Dlatego powiem Wam w ten sposób. Jeszcze się nie cieszę, albo inaczej, cieszę się, ale z lekkim umiarkowaniem i z taką lekką powściągliwością wobec sytuacji. Po prostu jestem zadowolony z tego sondażu, jestem zadowolony z wyników, które on pokazał. Jestem zadowolony z tego, że odbił się ten sondaż tak szerokim echem po internecie, po mediach, po też komentatorach i publicystach politycznych. A to też swoją drogą pokazuje, że Kaczyński wcale tego instynktu politycznego, aż tak rozwiniętego jednak w ostatnich przynajmniej latach, nie ma, albo go zatracił, no bo Kaczyński nie powinien w ogóle dopuścić do tego, żeby jego partia zaliczyła w sondażu tak fatalne poparcie. To się naprawdę rzadko zdarza, żeby PiS zjeżdżał w sondażu poniżej 30%. No a jednak się zdarzyło. I to co ciekawe, kiedy mają swojego prezydenta i kiedy mają cały czas Trybunał i mają NBP, to i tak nie są w stanie powyżej tych 30% się ustabilizować jako na takiej absolutnie pewnej, gwarantowanej puli głosów. To jest interesujące zdarzenie i musimy na jego podstawie, na kanwie tych ostatnich dni pójść za ciosem. Musimy jako liberałowie pokazać, że to teraz my przejmujemy inicjatywę i że teraz ten w cudzysłowie rząd dusz my trzymamy w garści. My będziemy teraz nadawać tonu oraz narracji całej sytuacji politycznej, a nie strona prawicowa, nie strona konserwatywna. Także dziękuję Wam, że wysłuchaliście mojej opinii. Standardowo proszę o zostawienie subskrypcji, lajka, komentarza, podzielenie się swoją refleksją. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo też pomaga rozwijać kanał i wyczekujcie następnych materiałów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!